Mamy mały problem z panem redaktorem. Proszę, redaktor Karol...
Czy teraz mnie słychać?
O, jest. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Chciałem się spytać, czy w ramach Narodowego Programu Szczepień przeciw COVID przewidziano jakiś system zachęt dla osób zaszczepionych, a jeżeli tak, to proszę o podanie szczegółów.
Tak jak wspomniałem w swojej wypowiedzi, rzeczywiście przewidujemy taki system zachęt. Ten system zachęt na razie i ma takie sformułowanie dosyć ogólne, ponieważ nie znamy szczegółowych charakterystyk produktów poszczególnych szczepień. Na tą chwilę przyjmujemy, że osoby, które poddadzą się szczepieniu, i mówimy tutaj o dwóch dawkach, bo to jest dominujący sposób przyjmowania tych szczepień, będą po pierwsze nie podlegały kwarantannie w wyniku kontaktu z osobami zakażonymi bądź osobami z wysokim ryzykiem zakażenia, nie będą podlegały kwarantannie w wyniku podróży do krajów, które są krajami wysokiego ryzyka z punktu widzenia COVID. Po trzecie, osoby te nie będą uwzględniane w limitach, na przykład tych, z którymi teraz mamy do czynienia w ramach domowych przyjęć czy spotkań, bo przypomnę, że w tej chwili obowiązuje takie obostrzenie, że oprócz rodziny może przebywać w tym domu 5 osób. Te osoby, które przejdą szczepienie, nie będą ujmowane w tego typu limitach. To jest taki pakiet, jeśli można powiedzieć, minimum na tą chwilę. Jak tylko zapoznamy się z charakterystykami poszczególnych produktów, to tutaj w formie aktu regulacyjnego zdecydujemy o dodatkowych zachętach. No ale myślę, że ten pakiet, jeśli tak można powiedzieć, podstawowy też jest zachęcający.
Profesor Andrzej Horban.
Ja myślę, że dla ludzi starszych powyżej 60 wystarczającą zachętą powinno być to, że się człowiek ochroni przed chorobą, która powoduje hospitalizację, ciężki przebieg, a niekiedy zgon. W przypadku ludzi młodszych, bo widzę pana redaktora, że jest w grupie nieryzyka, jest to, że nie będzie transmitował zakażenia na swoich rodziców i dziadków, co pozwoli mu cieszyć się życiem rodzinnym przez dłuższy czas.
Proszę bardzo, redaktor Karol Jałtuszewski, Wiadomości TVP.
Dzień dobry, Karol Jałtuszewski, Wiadomości. Ja mam następujące pytanie, bo słyszymy o tym, że szczepienia miałyby się rozpocząć w lutym i rozumiem, że tutaj chodzi o tę szczepionkę Pfizera, ale jeżeli chodzi o pozostałe szczepionki, to czy mamy już jakiś termin, kiedy takie szczepienia mogłyby się rozpocząć? I pytanie, czy rząd ma jakieś preferencje co do poszczególnych szczepionek, na przykład ze względu na warunki ich transportu? Dziękuję bardzo.
Jeśli można krótko odpowiedzieć, to tak, nie mamy preferencji, te szczepionki są tak samo skuteczne. To po pierwsze. Po drugie, szczepienia zaczną się w styczniu, ale podkreślamy, że dokładny termin jest uzależniony od producenta, dlatego że dopóki producent nie uzyska wszystkich zgód, aby te szczepionki były używane na terenie Unii Europejskiej, nie rozpoczniemy dystrybucji i nie rozpoczniemy programu szczepień. Jeżeli deklaracje producentów się spełnią, to rozpoczniemy program szczepień w styczniu. Jesteśmy do tego od strony organizacyjnej przygotowani.
Profesor Andrzej Horban.
Jeszcze jedna uwaga, proszę nie liczyć, że zaszczepimy wszystkich natychmiast w styczniu czy w lutym. To będzie proces wielomiesięczny, długotrwały, z paru powodów. Po pierwsze, te szczepionki będą produkowane sukcesywnie, nikt nie wyprodukuje kilka miliardów dawek od razu. A po drugie, ze względów logistycznych, stąd taka, a nie inna kolejność szczepień.
Redaktor Mateusz Ratajczak, Money.pl, Wirtualna Polska.
Dzień dobry, Mateusz Ratajczak, Wirtualna Polska, Money.pl. Panowie, mam prośbę o doprecyzowanie. Jeżeli dobrze zrozumiałem, to osoby zaszczepione wciąż będą musiały nosić maseczki. Ten pakiet podstawowy benefitów, zachęt, przywilejów, jakby go nie nazwać, nie zakłada, że maseczki będzie można schować do szuflady. I zostając w tym temacie, proszę o doprecyzowanie, jak będzie wyglądał ten proces potwierdzania przez Polaków już otrzymanej szczepionki. Mówicie panowie o potwierdzeniu pisemnym, o kodach QR, no ale kto będzie je wysyłał i do kogo, na jakie numery i czy są może jakieś plany wykorzystania dowodów elektronicznych, aplikacji mDokumenty, bankowości elektronicznej i tego wszystkiego, z czego administracja chętnie korzysta, bo mam takie przeświadczenie, że kiedy tylko zacznie się proces szczepienia, to będą się pojawiały o to pytania.
Jeśli można też krótko odpowiedzieć, to po pierwsze doprecyzowując, bo pan używał różnych określeń, myślę, że najlepiej i najprecyzyjniej jest używać określenia status osoby zaszczepionej, bo profitem to jest to, o czym powiedział profesor Horban, że albo nie zachorujemy i w konsekwencji nie będziemy hospitalizowani, czy uchronimy się przed najgorszym przebiegiem choroby i to jest realny profit. Natomiast status tej osoby zaszczepionej to jest właśnie to, o czym mówił pan minister Niedzielski. Nie ma w tej chwili takich zapisów w dokumencie, które by mówiły o nienoszeniu maseczki.
A jeśli chodzi o same potwierdzenie szczepienia, to będzie takie potwierdzenie uzyskiwał pacjent bądź w POZ-cie w formie wydruku dla osób, zwłaszcza dla seniorów czy dla osób, które nie korzystają z urządzeń informatycznych, bądź też właśnie kod QR będzie generowany po drugim szczepieniu.
Redaktor Justyna Łukawska, Fakt.
Dzień dobry, mam pytanie o osoby wykluczone komunikacyjnie. W jaki sposób one będą mogły być szczepione, skoro być może do przychodni najbliższej będą miały kilka, kilkanaście kilometrów? Czy tutaj też jest przewidziany jakiś pomysł na takie sytuacje i na takie osoby?
Kluczowe, bo nie do końca zrozumieliśmy
Nie do końca właśnie zrozumiałem.
Osoby wykluczone.
pytanie. A, wykluczone.
Osoby wykluczone.
No to odpowiedź jest prosta. Przy każdym punkcie szczepień będą działały mobilne zespoły i w ten sposób będziemy docierać do tych osób, które same nie mogą dotrzeć do punktu szczepień.
I jeszcze pani redaktor chodziło o to osoby niekorzystające z urządzeń mobilnych, urządzeń laptopów, które nie mogą się komunikować zdalnie.
No to tutaj mamy cały czas standardowe rozwiązania w postaci infolinii Narodowego Funduszu Zdrowia, pod którą można zadzwonić. Mamy też tradycyjną ścieżkę udania się do lekarza POZ-u i tam wszystkich informacji będzie można otrzymać. Przewidujemy też, że duża część punktów POZ-owych będzie również dokonywała szczepień, więc summa summarum te ścieżki dla osób wykluczonych cyfrowo, bo ja przepraszam, tutaj nie było wyraźnie słychać tego sformułowania, też będą, czy są w zasadzie już zdefiniowane w strategii, również znajdziecie Państwo odniesienie do tego problemu.
Profesor Andrzej Horban jeszcze?
To może być rzeczywiście problem. Myślę, że tutaj bardzo duża rola mediów. Część ludzi, nawet tych wykluczonych, czyta gazetę, część ogląda telewizję i bardzo byśmy liczyli tutaj na pomoc państwa, redaktorstwa.
Proszę teraz Polsat News. Nie mam godności.
Dzień dobry, Rafał Mierzejewski, Polsat News.
Dzień dobry. Chciałem zapytać ministra Dworczyka o kwestię ewentualnej odpowiedzialności koncernów w przypadku wystąpienia skutków ubocznych. Czy ta umowa na zakup szczepionki, czy ta kwestia jest tam, czy występuje taka kwestia? I chciałem ewentualnie jeszcze dopytać o kwestię funkcjonowania hoteli w trakcie ferii, bo wczoraj
Panie redaktorze, proszę serdecznie, skupmy się na jednym pytaniu, bo jeszcze mamy trochę redakcji. Pan minister Michał Dworczyk.
Może najprecyzyjniej pan minister Niedzielski odpowie.
Szanowni Państwo, tutaj rzeczywiście w tej wersji strategii, w tym projekcie, który Państwu przedstawiamy, tam jeszcze nie znalazły się takie dywagacje prawnicze, jeśli można tak powiedzieć, dotyczące zagadnienia odpowiedzialności cywilnej i karnej, bo to jest zagadnienie bardzo kompleksowe. Po pierwsze, umowa zawierana przez Komisję Europejską bezpośrednio z producentami ceduje na państwa członkowskie odpowiedzialność cywilną za wszelkie zdarzenia, które będą w procesie szczepień pojawiały się jako zdarzenia niepożądane. To znaczy, że Skarb Państwa czy państwo polskie i tak jest gwarantem odpowiedzialności cywilnej w tym zakresie i w gruncie rzeczy nie wymaga to